tvPodkarpacie.pl.
Kilka dni temu informowaliśmy o tym, że miasto będzie składało wniosek o dofinansowanie zadania, które zakłada remont ulic Piastowskiej, Pomorskiej, Tysiąclecia oraz fragmentu ulicy Konopnickiej od skrzyżowania z ulicą Rymanowską do skrzyżowania z Tysiąclecia. Podczas ostatniej sesji Rady Miasta Sanoka wiceburmistrz Edward Olejko wyjaśnił dokładnie, czego dotyczy całe zadanie. Jak się jednak okazuje, uzyskanie dofinansowania będzie niezwykle trudne ze względów proceduralnych. Przygotowana dokumentacja ma jednak zostać wykorzystana w perspektywie innych projektów.
Na początku miesiąca grudnia Urząd Marszałkowski ogłosił nabór na wnioski w ramach infrastruktury drogowej, również dla dróg gminnych, co do tej pory nie miało miejsca, na przebudowę w ramach RPO, z tym, że dofinansowanie do tej przebudowy dotyczyło dróg, które związane są albo wręcz prowadzą do terenów inwestycyjnych w gminach. Tych wniosków dużo nie będzie w Urzędzie Marszałkowskim, dlatego że tych terenów inwestycyjnych jest w sumie niewiele. Pan burmistrz, pomimo bardzo krótkiego terminu naboru, bo 21 lutego będą musiały być złożone wnioski w Urzędzie Marszałkowskim, zdecydował, że podejmiemy próbę opracowania tych projektów, choć procedury związane z wydaniem decyzji o lokalizacji celu publicznego, decyzji opracowania projektu, wydanie decyzji środowiskowej, bo tutaj jest odległość, długość całego odcinka 2961 metrów. Podjęliśmy próbę przygotowania tego projektu. Czego dotyczy? Dotyczy to odcinków dróg ulicy Piastowskiej, Pomorskiej, Tysiąclecia i Marii Konopnickiej. Wartość całego projektu to 5 204 000 z dofinansowaniem zewnętrznym w wysokości 85%. Byłaby to kwota 4 423 000. Co obejmuje ten zakres proponowanej przebudowy? Obejmuje przede wszystkim wykonanie przebudowy ulicy Piastowskiej polegającej na wykonaniu chodnika z jednej strony, wykonaniu nawierzchni na tym odcinku i wykonaniu ulicy Pomorskiej. Tutaj byłaby cała przebudowa, bo zamierzamy, jeżeli uda nam się ten wniosek wdrożyć, zamierzamy zlikwidować płyty drogowe i wykonać tę podbudowę w postaci tłucznia i asfaltu na ulicy Pomorskiej byłoby wykonanie chodnika, oświetlenia, natomiast na ulica Tysiąclecia chodnik i oświetlenie w części, bo tam generalnie oświetlenie jest, natomiast odcinek chodnika od ulicy Tysiąclecia w kierunku ulicy Rymanowskiej o długości 256 metrów obejmowałby tylko remont. Natomiast oświetlenie, na które jest już przygotowany projekt, obejmowałoby pozostały odcinek od ulicy tutaj, cały odcinek ulicy Konopnickiej aż do ronda. Dlaczego weszliśmy tutaj w ulicę Konopnickiej? Dlatego, że po wykonaniu obwodnicy ulica Konopnickiej na odcinku od ronda, które będzie tam blisko cmentarza, aż do ulicy Rymanowskiej stanie się z mocy prawa ulicą gminną. W związku z czym zaangażowaliśmy się w ten projekt, żeby skorzystać z możliwości dofinansowania. Choć powiem Państwu, że szanse mamy raczej niewielkie z dwóch powodów. Po pierwsze, że mamy jeszcze wiele procedur do przejścia związanych z opracowaniem dokumentacji, a termin jest krótki, bo na przykład decyzja <clears throat> lokalizacji celu publicznego jest to okres około 3 miesięcy, decyzja środowiskowa jest jeszcze okresem tutaj wydłużonym, więc może się tak zdarzyć, że ten projekt nie będzie mógł być realizowany ze względów też i proceduralnych, ale jeżeli opracujemy dokumentację, to ona będzie przydatna nam przy ewentualnej przyszłości realizacji tych odcinków. Natomiast pierwsza uchwała, która właściwie mogła być w kolejności następnej, dotyczy partnerstwa z powiatem. <clears throat> Dlatego zaproponowaliśmy powiatowi wejście w to partnerstwo, dlatego że otrzymujemy dodatkowo 10 punktów. Wprawdzie powiat nie zadeklarował wielkiej kwoty, ale tutaj sam fakt partnerstwa daje nam szansę na zwiększenie ilości punktów. W związku z czym uznaliśmy, żeby powiat zaangażować. Opracowujemy dokumentację. 21 spróbujemy złożyć część dokumentów tych wymaganych, tych niezbędnych, natomiast pozostałe dokumentacja, jeżeli już uda nam się, bo część dokumentów można składać już po złożeniu pierwszego projektu. Jeżeli nam się uda, tak, ale też Państwa w jakiś sposób uprzedzam, że termin jest bardzo napięty, a Te tereny inwestycyjne, które wskazaliśmy, one są takie też, no, można powiedzieć, częściowo wątpliwe, bo wskazaliśmy tereny inwestycyjne, dawna nieruchomość POM-u i tereny inwestycyjne, które są przy ulicy Okulickiego. Tam jest powiedziane w warunkach konkursowych, że bezpośredni kontakt dróg przebudowywanych z terenami inwestycyjnymi, ale no, spróbowaliśmy wskazać, że ulica Okulickiego nie na dalekim odcinku będzie mogła być takim łącznikiem, który daje jakąś szansę na ten. Przede wszystkim tutaj wielkość dofinansowania, bo kwota 4 miliony 200, 4 miliony 423 jest kwotą znaczącą, z tym, że podkreślam, że to jest kwota opracowana na podstawie kosztorysów inwestorskich, natomiast przetargów w ubiegłym roku, w 2016, te kwoty po przetargach spadały w granicach 40, a nawet do 45%, więc w rzeczywistości ta kwota i po stronie miasta z kwoty 790 tysięcy plus te 40 na dokumentację w tym roku, no to też ta kwota proporcjonalnie zeszłaby być może gdzieś do około 500, natomiast odcinek drogi byłby to, tak jak powiedziałem, 2 961 metrów bieżących.
tvPodkarpacie.pl.